Cześć, Biznes na Boku, kolejny odcinek, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą Baselinkera możecie wystawić Wasze oferty na OLX-ie, skorzystając z funkcji zapłać jeśli sprzedasz, tak? Czyli bez konieczności rozliczania się z OLX-em na zasadzie kupna pakietów. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. A dla wszystkich, którzy jeszcze nie mieli okazji skorzystać z Baselinkera, to pod filmem umieszczam link do 30-dniowego okresu próbnego. 30 dni to jest dobry czas na to właśnie, aby się przekonać, w jaki sposób Baselinker może usprawnić Waszą pracę. Wracając do tematu, OLX niedawno udostępnił opcję zapłać jeśli sprzedasz, czyli nie musicie wykupywać wcale pakietów ogłoszeń, tylko rozliczacie się na zasadzie prowizji od sprzedaży, tak? Tak jak na przykład w Allegro, Erli, Shopee i tym podobne. No ale też musicie pamiętać, że coś za coś, no OLX to jest dalej portal z ogłoszeniami, to nie jest marketplace, czyli no nie zrobicie koszyków jakichś wielkich zakupowych, klient nie kupi z kilku ofert, nie wybierze do koszyka i zapłaci z jedną przesyłką, tylko jedno ogłoszenie to jest jedna jakby sztuka do sprzedaży, jedna przesyłka OLX. Takie wystawianie masowej ilości jest lekko skomplikowane i ja chciałbym pokazać Wam mój sposób, jak ja to rozwiązałem za pomocą Baselinkera i wystawiłem część swoich ofert. Jeżeli chodzi o prowizję, to pod filmem jeszcze Wam podsyłam linka do OLX-a, do artykułu, gdzie sprawdzicie, jak wygląda właśnie ta opcja zapłać jeśli sprzedasz i w jakich kategoriach ona jest już włączona, także możecie sobie na spokojnie przewertować i sprawdzić, czy lepiej Wam będzie właśnie wykupić pakiet ogłoszeń w danej kategorii, czy jednak jeśli macie rzeczy, które sprzedają się raz na jakiś czas, no to czy chcecie się, może jednak lepiej będzie rozliczyć się właśnie za prowizję. Tyle teorii, przejdźmy teraz do praktyki. Jeżeli dawno nie logowaliście się na OLX-ie, to w związku z dyrektywą Omnibus no musicie potwierdzić, czy będziecie korzystać z OLX jako firma, czy osoba prywatna. Chodzi o to, że korzystając na przykład jako firma, sprzedając rzeczy, no to klient ma prawo do odstąpienia umowy 14-dniowego, na prywatnym są inne ograniczenia, także to sobie porównajcie. No natomiast chodzi o to, że jeśli już raz wybierzecie firmowe, to nie możecie zmienić z powrotem na prywatne, a jeśli chcecie prywatnie sprzedawać jakieś rzeczy, to po prostu musicie sobie na inny adres mailowy założyć kolejne konto i tyle. No ale my tutaj wiem, że oglądają większość tutaj ten kanał przedsiębiorcy albo osoby, które aktywnie też prowadzą sprzedaż, więc pewnie tutaj wybierzecie też konto firmowe. Od czego musimy zacząć? Na samym początku w Baselinkerze no musimy dodać integrację OLX-a, tak? W dziale wchodzimy w zakładkę integracje, no i wybieramy OLX-a. Jeśli już wpiszemy parametry, sparujemy konto, to dwie takie rzeczy, które warto mieć na uwadze przy ustawianiu właśnie tych parametrów. One znajdują się na dole. Jest taka opcja zmień wielkość liter w nazwie. Warto to zaznaczyć, ponieważ już mówię dlaczego. Jeśli macie wszystkie ogłoszenia wasze albo tytuły aukcji pisane caps lockiem, to OLX wam tego nie przepuści. Będzie za dużo, wyskoczy komunikat, że za dużo wielkich liter w tekście. I tutaj Baselinker umożliwia zmianę automatycznie podczas wystawiania waszych tytułów na to na przykład, aby jedna litera była na początku wielka, reszta małe, albo na przykład wszystkie małe litery, albo no chyba, że macie dobrze to nie zmieniać, więc sobie tutaj wedle waszej woli ustawcie, tylko pamiętajcie, żeby tych wielkich liter nie było za dużo. Ok. No i jeśli to mamy, to możemy jeszcze ustawić sobie synchronizację stanów magazynowych, co spowoduje, że jeśli sprzedamy gdzieś indziej, na OLX-ie oferty się również zakończą. Jeżeli mamy to już zrobione, to sprawdzamy, czy integracja obejmuje nasze kategorie, tak? Czyli wchodzimy w kategorie i parametry, no i tutaj sobie możemy rozwinąć każdą z kategorii. No i ja dla przykładu tutaj dodałem kilka, w których się będę poruszał. Następnie ustawiamy szablon. W szablonach robimy nowy szablon. No i pamiętajcie teraz tak, jeżeli na przykład chcecie nazwę aukcji jakąś tam z magazynu, tak, dodać do tego powiedzmy opis, no to jeżeli w opisie mamy znaki emoji, czyli jakieś takie na przykład ptaszki na zielonym tle, co ostatnio jest dość popularne na przykład w ofertach na Allegro, no to tu na OLX nie przejdą, więc z góry musicie to usunąć, albo wyedytować każdą, albo brać jakoś tak opisy, żeby tego nie uwzględniał. Ale to już możecie to również zrobić podczas wystawiania waszych ofert pojedynczo. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to powiązania, czyli wybrać, jakie kategorie z naszego magazynu, czy tam z magazynu hurtowni, będą odpowiadać kategoriom OLX. Możemy to zrobić teraz, możemy to zrobić podczas wystawiania ofert. Chodzi o to, żeby jeśli zrobimy to już teraz, to podczas wystawiania nie będzie trzeba przeklikiwać każdych kategorii po kolei. No i przechodzimy do wystawiania. Pamiętajcie, że ta integracja pozwoli Wam na wystawianie i zarządzanie stanami magazynowymi, czyli jeśli, tak jak wspomniałem, coś się zakończy na Waszym sklepie, sprzedacie coś na Allegro, Erli, Shopee czy gdzieś indziej na innym marketplace, no i to się wyprzeda, no to w OLX-ie również zakończą się te oferty. Natomiast jeśli sprzedacie coś na OLX-ie, no to musicie obsłużyć za to zamówienie z poziomu OLX-a, ponieważ zamówienia nie są pobierane do Baselinkera, ale jeśli traktujemy OLX jako rozszerzenie naszej sprzedaży, to według mnie ta opcja jest zupełnie wystarczająca. Jeśli wejdziemy w wystawianie, No to wybieramy na przykład magazyn. Ja ostatnio tutaj korzystam z tego naszego dzbanka testowego, tak jak pokazałem Wam w innych filmach, jeśli chodzi o Baselinkera. No i powiedzmy, że sobie wystawimy dwa takie dzbanki. Robimy wystaw zaznaczone i tak jak widzicie, ja tego nie powiązywałem i gdybym miał to powiązane w tę kategorię, to tu już by mi odpowiednia kategoria wyskoczyła. No ale mogę ją wybrać teraz i wybiorę sobie, powiedzmy, że to są jakieś tam dla dzieci zabawki, tak? Wybieramy do tego parametry. Fajne jest to, że bardzo mało jest opcji do tych, których trzeba ustawić, nie tak jak w Allegro pełna produktyzacja, czyli powiedzmy nowe, tak, kopiujemy, wiek 3,5 albo 9+, bo powiedzmy, że to są tam zabawki, ja to za chwilę usunę, natomiast dla testów tylko wystawię i cena nie jest do negocjacji. No i możemy wystawić nasze oferty. One przeszły, natomiast wędrują one do zakładki błędne. Dlaczego? W każdej kategorii jest określony limit darmowych ogłoszeń. Nie trzeba wykupywać pakietu i na przykład w zabawkach jest 50, tak? Jeżeli wykorzystamy ten limit, no to system będzie nam tutaj informował, że limit nie wystawi nam, bo limit aktywnych ogłoszeń został przekroczony. I teraz Baselinker czy OLX nie wie, czy my to chcemy skorzystać z pakietu, czy chcemy właśnie skorzystać z prowizji. I zaraz Wam powiem, jak to zrobić. Czyli teraz przechodzimy teraz do OLX-a i te przesłane nasze oferty, one zostały przesłane do OLX-a, ale wylądowały w zakładce nieopłacone. Zobaczcie, dwa dzbanuszki są w tych zakładkach. Co ja robię, żeby to troszkę przyspieszyć? Bo każde musicie przeklikać. No niestety, tak jak Wam wspomniałem, to jest portal z ogłoszeniami, więc po prostu albo z kontrolem i lewym przyciskiem myszy, albo za pomocą kółeczka, ciach, otwieram sobie wszystkie na nowych zakładkach, czyli na przykład wystawiam pakiet 20 czy 30 i klikam, wszystkie mi się otwierają. No i teraz każdy zatwierdzam, dodając przesyłkę OLX. Dlaczego? Bo ta opcja zapłać jeśli sprzedasz działa tylko z przesyłką OLX, tak? Czyli jeżeli przygotujesz przesyłkę OLX, to wtedy ci policzy dopiero prowizję, tak? No nie ma czegoś takiego, że będziesz mógł oszukać system, że sprzedałeś poza OLX-em, ktoś odebrał i nie zapłacisz prowizji, bo fakt wtedy nie zapłacisz, tylko kiedy korzystasz właśnie z tej przesyłeczki. No i wybieramy na przykład M, tak? I robimy zmień ogłoszenie. Przechodzę do kolejnej szybko, dodaj przesyłkę OLX, czy to S, czy M, tak? I przesyłeczka została dodana. No i muszę przeklikać zawsze kilka tych aukcji albo wszystkie oferty, które są tu wystawione. No i jedna ważna uwaga. Jeżeli Dawno sprzedawaliście na OLX albo przed zatwierdzeniem tego, czy chcecie na koncie firmowym wystawiać, czy nie, to żeby korzystać z przesyłek OLX-a, to sprawdźcie, czy macie w zakładce Twoje przesyłki dane do przelewów. Tu musicie uzupełnić numer konta, na które dostaniecie od OLX-a pieniądze, tak, jeśli klient wpłaci. Powiedzmy, że to mamy zrobione, przesyłka OLX nam się dodała, o czym zostaniemy zaraz poinformowani mailowo i ona będzie widoczna jakby w naszych ofertach. No ale ogłoszenia są jeszcze nieaktywne, nie są opłacone, bo na razie dodaliśmy tylko przesyłkę OLX. I teraz musimy niestety lub stety po kolei każde ogłoszenie aktywować. Bo dlaczego po kolei? Bo za każdym razem, kiedy aktywujecie, macie informację, czy wybieracie zapłać jeśli sprzedasz, czy kupujecie tylko jedno ogłoszenie, czy robicie kup pakiet ogłoszeń. No to ja robię wybierz i zobacz cenę, tak? 6,5% prowizji, tak, wartości przedmiotu, no i wybierz na 30 dni. Pomijam wszystkie promowania, ciach i zobacz aktywne ogłoszenia. No i muszę znowu przeskoczyć do nieopłaconych, kolejne i tak klikam wszystkie ogłoszenia. No jest to, naklikacie się, no natomiast ja aktualnie nie zauważyłem innej opcji, żeby to przeszło. No i dobra, no i ogłoszenia mamy już wystawione, to znaczy one na razie są w zakładce oczekujące, no i czekają, aż OLX je zatwierdzi, tak, do wystawienia. Jeśli przejdą, jeżeli tak się stanie, to wchodzimy po prostu w import ofert, żeby zaciągnąć je do systemu Baselinkera, tak? No i wybieramy, po czym mają się nasze oferty synchronizować, czy dopasować po numerze SKU, czy po numerze EAN, w zależności od tego, jak macie je opisane w magazynie. Ja z reguły dopasowuję po numerze SKU, no i łączy mi to ładnie z magazynem. Czyli jeśli już to mamy, robimy uruchom import, no i te nasze oferty się zaciągają. Jeśli wcześniej już coś pobraliśmy, to Baselinker je pominie, a jeżeli no, tego nie ma albo jest błędnie, to zostanie po prostu pominięta, na przykład jeśli dalej jest oferta w oczekujących. Wasze oferty teraz są powiązane z magazynem i każde zamówienie na innych marketplace'ach, jeśli wyzeruje się stan, to spowoduje, że na OLX-ie w zależności od czasu synchronizacji zakończy Wam się Wasza oferta. No to tyle, jeśli chodzi o tą integrację. Bardzo fajnie to się wplasowuje ten OLX zapłać jeśli sprzedasz w moją strategię. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej integracji albo na coś napotkaliście, to piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, żeby też dla innych to była jakaś wartość, żeby inni widzieli. A tak jak wspomniałem, Baselinkera możecie sobie również przetestować. Link przesyłam poniżej na 30-dniowe testy. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. No i jak zwykle, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!